Nie? Pamiętasz, jak się biłem z Arkiem Tańculą w, w innej federacji? E, miałem tam niesamowitą presję, niesamowitą presję na głowie. W tej walce nie mam absolutnie presji, wyjdę z uśmiechem na twarzy, to on ma presję, bo jeżeli przegra tą walkę, a nie brałbym tej walki, jeżeli nie widziałbym swoich szans, jeżeli przegra tą walkę, to jest skończony wszędzie, jest absolutnie wszędzie skończony, będzie skończony w internecie, będzie skończony w swoim gronie, a co najbardziej będzie, mówię, skończony w internecie i nawet ta jego gala mu nie pomoże. Do, no, tak pamiętam.
A skończony to już ty jesteś teraz w momencie.
Dobrze, no to dobrze, no to mówię.
Powiedz wszystkim, że się nie chcesz bić na małe piąstówki, nie chcesz się bić na gołe pięści, chcesz się bić, ale nie przerywaj mi, nie przerywaj.
Ale słuchaj, ja się mogę bić, ja się mogę bić.
No to mi nie przerywaj, nie wpierdalaj mnie w moje słowa. Chcesz się bić w dużych, w dużych rękawicach w kasku, bo jesteś baba, kurwa.
Ale jaka baba, jaka baba?
No i jesteś po prostu baba.
Nie, nie jestem babą.
Duże rękawice, słuchaj, duże, rę...
To zejdź do mojej wagi, zejdź do mojej wagi, kurwa, zejdź do mojej wagi.
zamknij łeb, duże rękawice zostaw dla, dla sportowców, dla prawdziwych sportowców, a ty nie jesteś typowym sportowcem.
No, no, no. Ale ja nie, ja nie jestem jakimś chuliganem, ja nie będę się bił za, za darmo, bo już mi kiedyś powiedział, już mi kiedyś coś powiedział.
Ale... A...
Jeżeli masz się bić, to nie za darmo. Jeżeli chcesz, kurwa, się ze mną bić, to bijemy się normalnie w K jeden na duże rękawice. A jeżeli chcesz się bić, kurwa, w małych rękawicach, zapraszam do mojej wagi. A wiem, że tego nie zrobisz i tyle.
Możesz równie dobrze przytyć.
Ale ja nie będę się napierdalał, kurwa, sterydami, tak jak ty, jesteś napompowany, kurwa, sterydziarz i tyle.
Ty. Idź, kurwa, z zeznania.
No ja nie, ja nie muszę, ja nie muszę.
No.
Jeżeli chcesz się bawić w zeznania, możemy pociągnąć ten temat, możemy, no.
Po, pro, po prostu, po prostu się... Po, no to możemy pociągnąć. Pociągnij i zobacz, co się zaraz wydarzy. No jak masz jaja, to pociągnij. No więc zamykaj ryj i się, kurwa, odzywasz. To nie jest temat dla ciebie, to się, kurwa, nie wypowiadaj.
No to właśnie. No to słuchaj, no to po co ciągniesz ten temat, słuchaj.
To, to zamknij łeb i się już nie odzywaj, kurwa, dobra?
Ej, słuchaj, to no po co ciągniesz ten temat? Powiedzieliśmy sobie, że nie będziemy ciągnąć ostatnio w wywiadzie?
No to się nie odzywaj, nieproszony, kurwa.
No to na chuj się odzywasz takie, takie, te, te.
Ty, zamknij mordę, bo ci zaraz wyjdę na łeb.
Ale to na chuj się odzywasz takie, te.
To zamknij mordę, kurwa.
No to co mówisz takie rzeczy?
To mnie nie prowokuj.
No, ale
Uju, uju,
To mnie nie prowokuj.
słuchajcie, ale powiedz mi.
uju, panowie, panowie.
Po prostu jesteś baba i się boisz bić na małe piąstkówki, kurwa.
Mieliśmy, mieliśmy nie wyciągać takich rzeczy tutaj na zewnątrz, tak? To nie wyciągamy.
Słuchaj, słuchaj.
Ja się zachowuję kulturalnie i nie, wychodzi, nie wyciągamy takich rzeczy, tak?
Słuchaj, ja się chciałem bić na gołe pięści, więc wyśrodkowałem to. Poszedłem ci na ultimatum, żebyśmy się, żebyśmy się bili na piąstkówki.
No to mówię, zejdź do mojej wagi, zejdź do mojej wagi. To zejdź do mojej wagi.
A że jesteś baba i się boisz, że będziesz miał jakieś neurologiczne problemy?
No to zobacz, to ta baba ci, to ci baba, to, to zobacz, że ci ta baba, baba ci, no trzydzieści kilo prawie.
Wtrącę się, panowie, jaka jest różnica wagi między wami tak w ogóle?
Jakie trzydzieści kilo, kurwa, chłopiec? Ty pierdolisz za głupoty.
A ile masz na wadze? sto osiem? Ja mam, ja, no ja mam osiemdziesiąt pięć.
sto pięć, sto pięć. No to to jest trzydzieści kilo czy dwadzieścia, kurwa?
No, no. To chyba prawie, no, no mówię.
To, to prawie, kurwa.
Nie, sto, wiesz, ważyłeś ostatnio, mówiłeś sto dziesięć kilo.
Ale to ważyłem, kurwa.
Nauczyciele matematyki wszędzie zapłakali.
I ważyłem też sto piętnaście rok temu.
Nie, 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 dwadzieścia kilo to jest na pewno ponad ważysz, ponad więcej niż dwadzieścia kilo jest różnica na, między nami.
Ja pierdolę, ty.
Na pewno więcej niż dwadzieścia kilo.
Przynieś wagę, to się zważę.
Alan, cały czas w internecie toczą się debaty, czy jesteś zawodowcem, czy freakiem. Jak ty to widzisz na tym etapie? Jesteś bardziej sportowcem, czy, czy influencerem, który wchodzi do, do klatki?
Menelo sportowcem.
W takim razie też jesteś już frykiem. <laughs>
Powiedziałem, że jesteś menelo sportowcem, a nie freakiem, kurwa.
A. A, jeżeli chodzi o Menela, to nie, nie, nie chcesz chyba, żebym przytoczył ostatniej twojej sytuacji w jednych z warszawskich klubów.
Przytocz, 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 jak spierdoliłeś z klubu, kurwa, bo widziałeś, że siedzę tyłem.
No. Nie, nie byłem, nie spierdoliłem. Stałem dwa metry, stałem dwa metry od ciebie.
Ale stałeś za mną, a czemu wyszedłeś z tego klubu? Bo się obsrałeś, a byłeś...
Nie, nie obsrałem się. Na...
A u ciebie w mieście byłem, u ciebie w klubie, kurwa.
Nasz wspólny kolega wziął nas, wziął, wziął mnie na bok, mówił: Alan, nie chcę, nie chcę, nie chcę tutaj żadnych dymów. Jeżeli macie coś do siebie, załatwcie to po męsku, załatwimy, tak jak powiedziałem mu, załatwimy No, ale słuchaj, teraz dałem ci powiedzieć, to daj mi teraz powiedzieć.
Tak. Co Ty pierdolisz w ogóle za głupoty.
Yy, powiedział, powiedziałem mu, że załatwimy do piątego, jak, jak faceci, ja nie będę kurwa się rozdrabniał tutaj, wiesz, i nie będę afery żadnej robił. I powiedziałem, i on powiedział do mnie, Alan, ja nie będę stawiał ani za jednym, ani za drugim. I powiedział do mnie, stanę pomiędzy wami, bo nie, nie chcę, żeby tutaj żadnej afery mieć. Więc ja powiedziałem mu, dobra, okej, macie imprezę, bawcie się, nie będę jej rozpalał, nie? Dlatego wyszedłem, tylko tego.
Co ty pierdolisz w ogóle?
Oczywiście, że tak, kurwa, nie, jedynie, nie jedna osoba mnie widziała.
A co ty jesteś taki gro...
Patrzyłem.
Ty jesteś taki groźny?
Słuchaj, patrzyłem, patrzyłem, kurwa, tylko nie, stałem chyba dziesięć minut obok ciebie i co ja miałem się cię wystraszyć?
To dziesięć minut czy dwie minuty?
No właśnie nie, wstałem chyba dziesięć minut, bo gadałem z koleżankami.
To jest różnica. Tak samo jak się z, z matematyką gubisz, tak samo tu się gubisz, kurwa.
Nie, absolutnie.
Jak kurwa, absolutnie.
Normalnie kurwa, stałem dwa metry od ciebie, kurwa, stałem, gdzie się śmiałem jeszcze.
I ty, słuchaj, i, i myślisz, że ten mój kolega, to jest mój przyjaciel, myślisz, że on by stanął po środku? Co ty pierdolisz za farmazony, chłopie? Ja dobrze wiem, co on ci powiedział.
Tak mi powie... No dobrze.
Pierdoliłeś ze strachu, kurwa.
No, <laughs>
Bo wiesz, że jakbym cię zobaczył, to by dostał w pysk i mógł jedynie po policję dzwonić, tylko i wyłącznie to.
no. Tak. No absolutnie nigdy bym nie zadzwonił na policję.
A nie powiedziałem, żeby to tylko mógłbyś jedynie co zadzwonić po policję.
No to nie, absolutnie bym nie zadzwonił, nie.
Bo i tak by nikt ci nie pomógł.
<laughs>
Czuks, wielokrotnie w internecie padało pytanie,